Chyba będę musiał zrobić jakiś daily vlog, bo ostatnio codziennie nagrywam jakiś film, no ale na tym etapie z dnia na dzień widać po prostu, że dużo się dzieje. Jest już dachówka, prawie że na całej tej stronie domu. Z tej strony już jest całość ułożona. Prawie całość, no bo tu zostały gdzieś takie docinki drobne tutaj pod tym kościółkiem. Jest już obróbka z blachy też zrobiona. Tutaj zobaczcie. Jest dachówka położona na mijankę, płaska. O dachówce będzie inny materiał, więc kiedyś go nagram. Myślę, że może w przyszłym tygodniu. Tu już mamy obróbkę blacharską zrobioną z tej strony. Z tamtej strony jest jeszcze nie ułożone. Tutaj są ułożone. Tutaj widać, że słońce nam wejdzie. Zaraz będzie prześwietlać ten film. Tutaj ułożone i nawet ładnie równo to wychodzi. Ja spróbuję przybliżyć. No. Wychodzi to ładnie. Działówki też już są trochę domurowane w większym stopniu niż jeszcze wczoraj. Na dole to się niewiele zmieniło, bo wymurowali właściwie dwie, trzy ściany do końca. Jeszcze tutaj pod schodami zostało i kotłownia, i garaż. Ale tak, tutaj tu już dach jest. Jest już dachówka też tam porozkładana. No i będą lecieć dalej pewnie jutro. Pewnie skończą tą stronę i kawałek tamtego na przyszły tydzień to jeszcze zahaczy. No bo dzisiaj jest czwartek. A więc yy, materiał nagrywam w czwartek, jutro jest piątek, no sobota, niedziela yy, jest niepracująca, chłopaki nie pracują, więc, yy, więc tutaj będzie się mało działo, bo my będziemy grillować, imprezować, trochę świętować ten etap już, może przedwcześnie S S O, ale, ale tak, tak wypada. Potem dzieci już będziemy mieć, więc mniej spokoju będzie. No i chodźcie, do środka wejdziemy. W środku względem wcześniejszego materiału no jest wymurowana cała ściana wiatrołapu. Jest ta ściana wymurowana.
Tutaj jeszcze nie domurowali. Tutaj jest to, co, to, co wczoraj. Tutaj tej ścianki jeszcze brakuje. No i brakuje tej ścianki pod schodami. Tutaj jeszcze na dole. I to jest, to już będzie na dole koniec. Pewnie jutro może to machną chłopaki. No i dół będzie mieć już ogarnięty. Tutaj wczoraj ta ściana już stała, tam brakowało na górze, na górze kawałka pustaka. Tu już mamy wymurowane w całości. No i znowu światło mi pokazuje, że jest słabe, więc jakość materiału leci. Jest ta mała łazienka też wymurowana. Ona ma cztery, troszkę ponad cztery metry kwadratowe. Taka przestrzeń nie za duża, ale słuchajcie, tutaj na umywalkę, prysznic i toaletę miejsce będzie. Większa łazienka jest na górze. No i ten gabinet też już jest, już go wczoraj było widać, że jest wymurowany cały, to nie będę pokazywał, żeby nie e, pierdzielić o tym samym cały czas. No i pójdziemy na górę. Tu będzie kiepskie światło, więc jakość spadnie nam trochę, a nie mam czym doświetlić. To na górze już mamy pierwszy poziom działówek wymurowany. Nie wszędzie, bo tutaj, bo tutaj pustaki stoją w miejscu, gdzie będzie pralnia. No i tutaj siłą rzeczy chłopaki, dopóki e, nie wymurują tych pustaków, no to tutaj nie wymurują e, tych starterów e, dla działówek. No ale reszta pomieszczeń jest już wymurowana. Pierwsze pustaki są porozkładane. Widać już zarys pokoi, gdzie będą pokoje, no bo wcześniej tego nie było widać. E, oprowadzę Was trochę. Wychodząc ze schodów mamy, mamy korytarz z sporym przeszkleniem. To przeszklenie będzie dzielone na trzy. Będzie tutaj e, fiks na dole poziomy i tutaj ta górna część będzie e, otwierana do środka. Dlaczego ten fiks jest dzielony na trzy? Nie chcieliśmy barierki z zewnątrz montować, a aby uniknąć tej barierki, e, do poziomu dziewięćdziesięciu centymetrów od podłogi musi być ta część nieotwierana, nieuchylna, a więc taka zabezpieczająca przez, przed wypadnięciem z tego okna. No i takie rozwiązanie stwierdziliśmy, że będzie optymalne. Ktoś inny pewnie zdecyduje się na barierkę, no ale to nie ma co dywagować nad tym, bo każdy jest inny, jakby każdy ma inny gust i jeżeli komuś takie rozwiązanie się nie podoba, no to trudno. Nam się podoba. Od razu po wyjściu z, z klatki schodowej mamy tutaj łazienkę.
Mamy łazienkę, w której będzie wanna, prysznic, toaleta i umywalka. Idąc tutaj dalej korytarzem, mamy wejście do master bedroom, głównej sypialni, naszej sypialni. Na tej stronie będzie stało łóżko. I łóżko będziemy tutaj dawać duże, tak jak mamy aktualnie w mieszkaniu. Mamy chyba dwieście na sto osiemdziesiąt, coś takiego, więc z kawał wyrka. Z drugiej strony będzie garderoba, to ta część taka mała, z wejściem od sypialni. Tu pewnie zrobimy jakieś ukryte drzwi, tak żeby ich nie było z daleka widać, ogólnie widać. Wychodząc z sypialni mamy tutaj pokój syna. Ten pokoik, on jest trochę mniejszy niż ten tutaj córki, bo tu mamy pokój córki. Ten pokój jest delikatnie większy, no bo tak tutaj ten układ korytarza i rozstaw drzwi tak determinuje te pokoje, że, że nie da się ich zrobić równych bez przesuwania tych działówek, a tego nie chcieliśmy robić, więc mężczyzna potrzebuje mniej przestrzeni niż kobieta dojrzewająca, młody mężczyzna, chłopiec, za niedługo mężczyzna i dziewczynka, panienka potrzebuje trochę więcej przestrzeni, więc to będzie pokój córki. Tu mamy pokoik gościnny, a więc tutaj jak ktoś będzie do nas przyjeżdżał, to tutaj będziemy go lokować w tym pokoju. Tutaj były dwa okna dachowe. My zmniejszyliśmy do jednego. Stwierdziliśmy, że jak goście przyjadą, to, to i tak będziemy spędzać czas na dole, a tutaj ktoś tylko będzie wypoczywał, więc po co tutaj dwa okna w tym pomieszczeniu? Jedno okno to jest też mniej mostków, mniej ciepła będzie uciekało przez te, przez te otwory okienne. No i wracając w drugą stronę, tutaj mówiłem, że będzie pralnia, pralnia, suszarnia, tu będzie suszarka, pralka, taka strefa techniczna. I tutaj będzie korytarz, tutaj w projekcie są, tutaj są drzwi, ten, my tą przestrzeń będziemy mieć otwartą, więc tutaj żadnych drzwi nie będzie. W tym miejscu będzie ta przestrzeń otwarta. Tutaj zamontujemy sporą przesuwną szafę. No i tutaj wchodząc tym korytarzem dalej, tutaj będą drzwi w tym miejscu. No i tu będzie ten pokój zabaw, pokój taki też pewnie gościnny, bo tu mamy w planie ustawić jedną sofę tutaj, drugą sofę tutaj, stolik po środku jakiś i no i takie stworzymy miejsce spotkań, gdzie po prostu Będzie można naprzeciwko siebie usiąść, pogadać, podyskutować, no i popatrzeć na te, na te krzaki, te zabudowania, które tutaj mamy, mamy widoczne z tego okna. Tutaj w nocy też będzie widać fajną łunę nad Warszawą, no bo tu mamy do ścisłego centrum, do Pałacu Kultury w linii prostej niecałe czternaście kilometrów, więc e, e, uwierzcie mi, gdyby tych e, brzuzek nie było i gdyby tamtego domu nie było, to byśmy e, z tego miejsca e, widzieli e, wieżowce, które pną się w centrum. No i, i tak to wygląda. Tak to wygląda. Dzień pracy ekipy. Prawie pół dachu zrobione. Ta część, ta część od strony ulicy jest bardziej skomplikowana, no bo tu jest, tu to połacie dachowe jest większe niż z tej strony od ogrodu, więc szacuję, że koło pewnie wtorku chłopaki skończą, tak mi się wydaje, no bo jutro polecą tamtą część do końca pewnie i wykończą nam tą część od ogrodu. Zaczną pewnie z przodu, no i poniedziałek będą lecieć dalej, no i wtorek będą kończyć, zbierać graty i, i jeszcze dopracowywać jakieś elementy, na które zwrócimy uwagę. No bo gdzieś widzę, że jest, że jest tam na górze, o tutaj to widać, o tu przedziurawiona membrana jest, więc będę prosił, żeby to naprawili, tak aby uniknąć jakichś, jakichś przecieków, gdyby się miały zdarzyć. Pewnie upadło komuś coś, jakiś motek albo coś ostrego, no i, no i jest niewielka, na oko półtora centymetrowa dziurka. A jeszcze tutaj okna przecież, no ale to położenie, położenie dachówek, montaż okien. E, jeszcze wykonawca zamówił na moją prośbę dwie dachówki z, z kominkami, e, kominkami, jak one się nazywają, te kominki? Kominki odpowietrzające, kanalizację. Też, żeby tutaj e, takie odpowietrzenie, takie piony odpowietrzające zrobić, żeby ten smród z kanalizacji nie szedł nam do mieszkania, tylko żeby sobie uciekał gdzieś ponad dom. No. Potem sporo sprzątania, bo to będziemy chcieli, jak już skończymy współpracę z tą naszą ekipą, no bo na tym będziemy kończyć współpracę, bo mamy podpisaną umowę do stanu surowego otwartego z poszyciem dachowym i z oknami dachowymi, więc tu się za niedługo będziemy żegnać w bardzo miłej atmosferze, powiem wam, bo dużo obaw mieliśmy co do Ogólnie wybór ekipy nie jest prostą sprawą, nie wiem. Ci, co budują dom i poszukują wykonawcy, to e, wiedzą, z czym się trzeba zmierzyć, jak te kosztorysy wyglądają. Rozstrzał cenowy mieliśmy, mieliśmy od sasa do lasa, e, taki, że, że głowa mała. No ale jest mnóstwo takich wykonawców, którzy rzucają e, cenę z totalnej czapy, licząc na to, że, że ktoś im wpadnie. E, no i wystarczy mniej zleceń. Tutaj nasz wykonawca, wczoraj z nim rozmawiałem, ma już dwanaście, dwanaście umów na przyszły rok, natomiast on też robi inne rzeczy, robi wylewki, robi, robi tynki, robi, robi ocieplenie budynku, więc też do niego będziemy się odzywać w przyszłości. Natomiast ma też, ma też cztery domy. O, jakiś wilczur wbiegł tutaj. Ma też cztery domy, albo pięć, nie pamiętam dokładnie ile. Czekajcie, muszę pogonić tutaj tego, tego, szo! Tego wilka, który tutaj nam przybiegł i nam białego psa straszy, obronnego. No. Uciekł już, nie ma, nie ma intruza. Już możesz się uspokoić. O, teraz lepsze światło jest, trochę słońce za chmurką zaszło. No zobaczcie, dzień pracy, bo wczoraj nie było tych dachówek. Fajnie to wygląda. No ale tak jak mówiłem, jeszcze myślę, że z tydzień i rozli- ostatnią transzę płacimy naszemu wykonawcy i rozstajemy się w przyjaznej atmosferze z pełną satysfakcją, no bo tego wykonawcę ja naprawdę mogę z czystym sumieniem polecić. No a tutaj sąsiad będzie się budował na, na jesień, będzie startował z budową, no to już niestety nasz Artur musiał mu odmówić, bo już cały rok przyszły ma e, zajęty. E, i nie jest w stanie podjąć się kolejnej budowy, bo mówił, że po prostu nie da rady. Taki mamy teraz okres, ale bardzo sprawnie to poszło wszystko. Podsumowując całą tą budowę do tego stanu, no to mamy stan surowy otwarty w cztery i pół miesiąca. W sumie można powiedzieć, bo ekipa wystartowała osiemnastego kwietnia, a gdzieś w okolicach pierwszego, drugiego, może trzeciego września skończą, więc, więc gdzieś cztery i pół miesiąca im się zeszło tutaj ze sporymi przerwami, no bo też na kilku budowach budowali, więc, więc mieliśmy sporo przerw na etapie fundamentów. Potem na etapie murowania mieliśmy sporo przerw, no bo też zaczęli murować i, i pojechali gdzie indziej, żeby podgonić, zdjąć szalunki, przywieźć tutaj. No generalnie Logistyka w mojej opinii bardzo dobra wykonawcy, bo był w stanie to wszystko zgrać tak, żeby, żeby wilk był syty i owca cała, a więc żeby inni się nie wkurza, wkurzali, żeby nie użyć mocniejszego słowa, tak samo i my, więc, więc fajnie to wyszło, bardzo sprawnie. Ja naprawdę mogę polecić tą robotę, bo, bo i kierownik ją dobrze ocenia, kierownik też jest z doświadczeniem, komplementował ekipę w różnych kwestiach, więc, więc no bardzo fajnie, pozytywnie możemy ten etap zakończyć. Dzisiaj też płaciliśmy zaliczkę za okna. Poszło ponad pięćdziesiąt tysięcy za okna, drzwi, bramę garażową, bo zamawiamy wszystko za jednym zamachem. No i druga część po montażu. Druga część po montażu, a montaż gdzieś pewnie w, gdzieś pewnie w październiku, no bo jak mamy koniec, koniec sierpnia, wrzesień, paź-, no październik. Gdzieś myślę, że druga połowa października będę wam relacjonował montaż okien, bo będę na pewno brał e, urlop, żeby tutaj i też żeby sprawdzić, czy nie mają skaz, wad jakiś i tak dalej, czy jest wszystko ok, w razie czego, żeby od razu reklamować na bieżąco. E, natomiast no, trochę czasu upłynie. Tu się będzie mało działo przez ten czas, no bo, no bo i za bardzo nic nie zrobimy. Posprzątamy trochę dookoła e, ten plac budowy, żebyśmy tu nie zarośli. Tak jak tutaj sąsiad, bo my z tej działki na co dzień aktywnie korzystamy. Przyjeżdżamy tutaj z dziećmi, grillujemy sobie, odpoczywamy, bo w bloku nie mamy takich możliwości. Wiecie, jak się mieszka w bloku, jeszcze na piątym piętrze. Eee, balkon mamy siedmiometrowy, to i tak dobrze, że, jest, że ma siedem metrów, no bo jak ktoś ma dwa albo trzy, to w ogóle nawet tam się ruszyć nie można, więc, e, więc spędzamy czas tutaj, przyjeżdżając po prostu e, wieczorami, w weekendy. Pies też się wybiega, wygania, potem, potem wypoczywa pół dnia e, po takiej gonitwie na tej działce. E, no i będziemy sprzątać tutaj dookoła wszystko. Tu jeszcze trzeba będzie przejazd zrobić dla, e, dla, dla tych dźwigów, które będą tutaj okna dźwigać. Będzie trzeba tam poogarniać tam trochę z gruzu. Poprosiłem, żeby ten gruz mi zostawili. No bo on się przyda pod utwardzenie, e, utwardzenie e, tutaj e, wjazdu do garażu, czy tam jak będziemy robić taras w przyszłości, to to nam się przyda. Zawsze to mniej piasku pójdzie. E, I trochę ten materiał się wykorzysta taki, e, te odpady.
No, ale to jest plan na najbliższy, na najbliższy czas, gdzieś tam na wrzesień powolutku. Poogarniamy sobie, jeszcze mamy w wrześniu, we wrześniu ma teściu przyjechać do nas, a więc nasz prywatny, prywatny elektryk i będziemy, będziemy już prowadzić przewód do domu i montować tutaj skrzynkę docelową, tutaj gdzieś na ścianie, tutaj w tym miejscu, bo tu mamy, tu mamy dwa aroty pod przewody elektryczne, pod jakiś nap-, pod jakieś zasilanie bramy, domofonu i tak dalej. Tu są dwa aroty, bodajże czterdziestki, jeżeli się nie mylę. Więc tutaj będziemy robić przekop pod zasilanie tam do skrzynki, no bo skrzynka jest... Czekajcie, czy ja tędy przejdę? Przejdę. Przejdę, przejdę. Ten dźwig trochę blokuje. Ale on, ten dźwig pewnie niedługo zniknie. A tak, tutaj jest skrzynka elektryczna. Tu za przyczepą, więc trzeba będzie tędy wykop poprowadzić, ominąć przyczepę, tak żebym potem też wiedział, gdzie on idzie, jak to pozarasta, no i wpiąć się do skrzynki, wyjąć ten kabel, którym jest podłączona przyczepa, bo ten kabel, e, którym podpinaliśmy przyczepę, on idzie tu od skrzynki, idzie w tą stronę za garaż, no i skręca, skręca za garażem w lewo, no i tu nam wychodzi, i tu nam wychodzi z tej strony, z tej strony to nawet widać, gdzie on idzie, bo jest trawa, trawa wysuszona. Tutaj nam wchodzi. Na razie mamy taką skrzynkę tutaj, taką rozdzielnię tymczasową sobie zamontowaliśmy. Teściu nam zamontował, żebyśmy mogli z tego prądu korzystać na tej działce. Tak. Tak to wygląda. Kończymy na dzisiaj. Pozdro.